Ludzie, którzy nie znają tych piosenek i przychodzą na koncerty, są porwani przez te utwory, nie? Więc wiem, że te utwory działają, nie? I mogłyby lecieć w radio, naprawdę. Ale nie są tam z różnych względów, ponieważ to spędza sen z powiek wszystkim artystom, że mamy sprzeczne interesy z szefami stacji radiowych, którzy jakby formatują muzykę, czyli ta muzyka musi być określona stylistycznie w danej stacji radiowej. I jeżeli ktoś wystaje za bardzo, jest inny, to często nie przystaje po prostu tego. A jeżeli jeszcze do tego nie ma zasięgów, wiesz, i tak dalej, no to w ogóle jest niespomijany, nie?
No tak.
Z tym radiem to jest tak, że po prostu bardzo często dostaje się przykaz odgórny, że musisz zrobić piosenkę a la ktoś tam. Bo to musi być takie jak Mrozu, to musi być takie jak, nie wiem, Ania Dąbrowska kiedyś na przykład, nie? Dlatego, że to się sprzedało i że to jest fajne. Wiesz, w związku z tym ty musisz grać retro muzykę, o rockowych podwalinach, śpiewać z pazurem oczywiście, bo innego sposobu nie ma w Polsce, tylko musisz mieć pazur.